Wszyscy nosimy w sobie rany, których nie stworzyliśmy. Kiedy czytasz te słowa, niewidoczne wzorce odziedziczone po przodkach kształtują twoje decyzje, relacje, a nawet poczucie tożsamości. Carl Jung, jeden z największych psychoanalityków w historii, nazwał to dziedzictwem psychicznym, nieświadomym przekazem nierozwiązanych traum przez pokolenia. Najbardziej niepokojące jest to, że nawet nie dostrzegasz tego niszczycielskiego wpływu na swoje codzienne życie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre lęki wydają się irracjonalne, a jednak są tak intensywne? Dlaczego powtarzasz te same błędy, które popełniali twoi rodzice, mimo że przysięgałeś sobie, że będziesz inny? Dlaczego pewne emocje wydają się niewspółmierne do sytuacji, które je wywołują? Być może stawiasz czoła nie tylko własnym doświadczeniom, ale również ładunkowi emocjonalnemu przekazanemu przez pokolenia. To, co nie zostaje uświadomione, pojawia się w naszym życiu jako przeznaczenie, pisał Jung, ostrzegając, że nierozpoznane dziedzictwo emocjonalne może zdeterminować całe nasze życie, nawet bez naszej wiedzy. Na powierzchni wydaje się, że kontrolujesz swoje życie. Wierzysz, że twoje wybory są twoje, że twoje lęki i ograniczenia pochodzą wyłącznie z twoich własnych doświadczeń. Ale Jung odkrył niepokojącą prawdę. Wiele z naszych najgłębszych trudności emocjonalnych nie ma swojego źródła w naszych własnych przeżyciach, ale jest dziedzictwem psychicznym naszych przodków, nieprzetworzonymi traumami, sekretami i wzorcami emocjonalnymi, które zostały po cichu przekazane przez nieświadomość rodzinną. W polskiej kulturze to zjawisko ma szczególną głębię. Nasze zbiorowe doświadczenia, rozbiory, wojny światowe, okupacja, komunizm stworzyły warstwy traumy, które ukształtowały nie tylko naszą tożsamość narodową, ale również sposób, w jaki funkcjonujemy jako jednostki i rodziny. Trauma zaborów, kiedy nasz język i kultura były systematycznie tłumione, wpłynęła na sposób, w jaki wiele pokoleń postrzegało bezpieczeństwo i zaufanie do autorytetów. Strach przed wyrażaniem siebie, potrzeba ukrywania prawdziwych uczuć i myśli stały się częścią psychicznego dziedzictwa przekazywanego z pokolenia na pokolenie. Ten niewidzialny przekaz jest potężniejszy i bardziej powszechny, niż moglibyśmy przypuszczać. Niewytłumaczalne uczucia nieadekwatności, powtarzające się wzorce autosabotażu, toksyczne relacje, które wydają się niemożliwe do przerwania, wszystkie mogą mieć korzenie nie w twojej własnej historii, ale w ranach przodków, które nosisz w sobie, nie wiedząc o tym.
Jung nazwał to zbiorową nieświadomością rodzinną, niewidzialną siłą, która może determinować twój los, jeśli pozostanie nierozpoznana. Jak zauważył jeden z polskich terapeutów, w gabinetach słyszę historie, które są echem trudnych doświadczeń rodziców i dziadków, lęku przed wyrażaniem emocji, trudności z bliskością, chronicznego poczucia zagrożenia. To nie są problemy stworzone przez moich pacjentów, ale dziedzictwo, które otrzymali. Jung zaproponował, że aby osiągnąć prawdziwą wolność psychologiczną, musimy skonfrontować się i zintegrować nie tylko nasze własne traumy, ale również dziedzictwo psychiczne przekazane przez pokolenia. To, co nie jest uświadomione, pisał Jung, pojawia się w naszym życiu jako przeznaczenie. Dopóki nie rozpoznamy wzorców odziedziczonych po przodkach, będziemy skazani na ich nieświadome powtarzanie, pozwalając im sabotować nasze życie. Proces uzdrawiania dziedzictwa emocjonalnego wymaga głębokiego zrozumienia i transformacji. Nie chodzi o obwinianie przodków, ani o odrzucenie swojego dziedzictwa, ale o świadome rozpoznanie jego wpływu, abyś mógł dokonać własnych wyborów, a nie być kierowanym przez nieświadome programy. To droga do autentyczności, do życia, które naprawdę należy do ciebie. W tym filmie odkryjemy, jak rozpoznać wzorce dziedziczne, które sabotują twoje życie. I co najważniejsze, jak wreszcie uwolnić się od nich, aby żyć autentycznie po raz pierwszy. Przyjrzymy się temu, jak nieuświadomione dziedzictwo emocjonalne przejawia się w twoim życiu, jak wpływa na twoje relacje, zdrowie i poczucie sensu. A przede wszystkim pokażemy konkretne sposoby na przerwanie tego cyklu, aby kolejne pokolenia nie musiały nieść tego samego ciężaru. Kluczem jest zrozumienie, że praca z dziedzictwem emocjonalnym to nie tylko uzdrawianie przeszłości. To aktywne tworzenie nowej przyszłości dla siebie i dla tych, którzy przyjdą po tobie. Z jakiego miasta oglądasz ten film? Zawsze. Zastanawiam się, jak daleko docierają te treści i jak różne wspólnoty doświadczają tego samego zjawiska w odmienny sposób. Niewidzialny ciężar. Przekazywany przez pokolenia dziedzictwo emocjonalne nie ogranicza się do cech, które podziwiamy w naszej rodzinie. Jung odkrył, że również nierozwiązane, stłumione i bolesne aspekty doświadczenia rodzinnego są przekazywane.
Sekrety w rodzinie, pisał, są tym samym, co choroby dzieci. Ta transmisja zachodzi nieświadomie, poprzez to, co Jung nazwał psychicznym zarażeniem. Dziecko jest niezwykle wrażliwe na niewyrażone stany emocjonalne swoich rodziców. Strach, wstyd czy uraza, które rodzic nosi w sobie, nawet gdy nigdy nie są werbalizowane, są absorbowane przez dziecko, jakby były jego własnym doświadczeniem. Jak zauważył Jung, nic nie wpływa tak bardzo na dzieci, jak niewypowiedziane życie rodziców. W polskim kontekście to zjawisko ma dodatkowy wymiar historyczny. Pokolenia wychowane w czasach zaborów, wojen i komunizmu nauczyły się tłumić prawdziwe emocje i myśli, aby przetrwać. Rodzice, którzy doświadczyli traumy drugiej wojny światowej, często nie mogli o niej mówić. Ból był zbyt wielki, a wyrażanie pewnych prawd mogło być niebezpieczne. To milczenie nie chroniło, jednak ich dzieci, wręcz przeciwnie, przekazywało traumę w formie niewyjaśnionych lęków, niepokojów i wzorców zachowań. Rozważmy przypadek Marii, odnoszącej sukcesy menedżerki, która nieustannie sabotuje swoje osiągnięcia. Mimo swoich dokonań żyje z głębokim poczuciem, że nie zasługuje na sukces. W terapii odkryła, że jej dziadek stracił wszystko podczas nacjonalizacji przedsiębiorstw po wojnie i nigdy nie otrząsnął się z tego ciosu. Rodzina nigdy otwarcie o tym nie mówiła, ale wstyd i poczucie porażki zostały nieświadomie przekazane przez jej matkę aż do niej. Maria nie nosiła tylko swoich własnych lęków, żyła w polu grawitacyjnym nierozwiązanej traumy rodzinnej. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre uczucia wydają się nieproporcjonalnie intensywne w stosunku do okoliczności? Możliwe, że reagujesz nie tylko na teraźniejszość, ale na ból nagromadzony przez pokolenia. Nierozwiązane traumy jako nieświadome dziedzictwo. Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty będziesz nazywać to przeznaczeniem. Ta głęboka obserwacja Junga ujawnia, jak nieprzetworzone traumy naszych przodków przekształcają się w wzorce, które kształtują nasze życie. Trauma ze swojej natury dąży do rozwiązania. Kiedy nie zostaje przetworzona przez pokolenie, które jej doświadczyło, przechodzi na następne jako niedokończone zadanie. Jung obserwował to zjawisko wielokrotnie w swojej pracy klinicznej, zauważając, jak pacjenci często nieświadomie próbowali rozwiązać konflikty, które należały do ich rodziców lub dziadków. Jungowska psycholożka Marie-Louise von Franz rozwinęła tę koncepcję, wyjaśniając, jak nierozwiązana trauma jednego pokolenia staje się psychologicznym przeznaczeniem następnego.
Ta transmisja zachodzi poprzez to, co jungiści nazywają kompleksami rodzinnymi, konstelacjami energetycznymi naładowanymi emocjami w nieświadomości, które kształtują nasze postrzeganie i zachowanie. W Polsce, gdzie kolejne pokolenia doświadczały historycznych traum od zaborów przez wojny światowe po okres komunizmu, te kompleksy rodzinne mają szczególnie silny ładunek. Badania nad pamięcią pokoleniową w Polsce pokazują, jak trauma historyczna wpływa na tożsamość zbiorową i indywidualną. Strach przed obcą władzą, przed utratą tożsamości i niepewność jutra. Te lęki są przekazywane, nawet jeśli młodsze pokolenia nie doświadczyły bezpośrednio wydarzeń, które je zrodziły. Pomyśl o Piotrze, który dorastał w rodzinie, gdzie nigdy nie było prawdziwego ubóstwa, ale żył z irracjonalnym i paraliżującym lękiem przed brakiem wystarczających środków. Gromadził zasoby, nigdy nie korzystał z tego, co posiadał, a to zachowanie niszczyło jego relacje. W terapii odkrył, że jego dziadkowie przeżyli ciężki głód podczas wojny, doświadczenie tak traumatyczne, że stało się zakodowane w systemie rodzinnym. Chociaż nigdy nie mówili mu o tym bezpośrednio, Piotr żył tak, jakby głód był stałym i realnym zagrożeniem. Czy zauważyłeś u siebie lęki lub zachowania, które wydają się przesadzone lub irracjonalne w obliczu twoich własnych doświadczeń życiowych? Możliwe, że odpowiadasz na trauma przodków, która nadal szuka rozwiązania. Symptomy: sabotaż, powtarzanie niepowodzeń, chroniczne cierpienie. Oznaki toksycznego dziedzictwa emocjonalnego są często mylone z wadami charakteru lub indywidualnymi problemami psychologicznymi. Jung pomógł nam rozpoznać te symptomy za to, czym naprawdę są: manifestacjami nieświadomych wzorców rodzinnych, które szukają uznania. Ciągły sabotaż pozytywnych możliwości jest jednym z najbardziej wymownych symptomów. Kiedy osoba próbuje uciec od swojego nieświadomego przeznaczenia rodzinnego, pisał Jung, często napotyka w sobie niewytłumaczalny opór. Ten opór manifestuje się jako autosabotaż, nieświadoma forma lojalności wobec wzorców rodzinnych. Wzorce powtórzeń są równie wymowne. Jung zauważył, że wielu jego pacjentów było uwięzionych w cyklach destrukcyjnych zachowań, które dokładnie powielały dynamikę ich przodków, nawet gdy przysięgali, że nigdy ich nie powtórzą. To, czemu się opierasz, trwa, zauważył. To, czym nie chcesz się stać, jest dokładnie tym, czym się stajesz.
Chroniczne, niewytłumaczalne cierpienie, uporczywa depresja, uogólniony lęk lub stałe poczucie pustki również może sygnalizować nierozwiązane dziedzictwo emocjonalne. Jak zauważył Jung, nerwica jest zawsze substytutem uzasadnionego cierpienia. W Polsce, gdzie powojenne pokolenia dorastały często w cieniu niewypowiedzianych traum, te wzorce są szczególnie widoczne. Badania nad zdrowiem psychicznym Polaków konsekwentnie pokazują wyższy poziom lęku i depresji w porównaniu ze średnią europejską. Te statystyki odzwierciedlają nie tylko indywidualne zmagania, ale również zbiorowy ciężar nieprzetworzonej traumy historycznej. Anna dorastała, będąc zdeterminowaną, by nigdy nie powtórzyć wzorca toksycznych relacji swojej matki. Jednak pomimo swojego wykształcenia, niezależności finansowej i lat terapii, nadal angażowała się w związki z emocjonalnie niedostępnymi partnerami, którzy źle ją traktowali. Bez względu na to, jak bardzo się starała, wydawała się uwięziona w niewidzialnym cyklu. Nie zdawała sobie sprawy, że nieświadomie próbowała naprawić traumę swojej matki, szukając transformacji tego samego typu mężczyzny, który zranił jej rodzinę. Czy rozpoznajesz w swoim życiu wzorce, które pomimo wszystkich twoich wysiłków wydają się niemożliwe do przerwania? Zadaj sobie pytanie, czy ta historia jest naprawdę moja, czy może żyję według niedokończonego scenariusza kogoś innego? Jak przerwać cykl i przepisać dziedzictwo psychiczne? Poznanie własnej ciemności jest najlepszą metodą radzenia sobie z ciemnością innych. Ta wskazówka Junga pokazuje drogę do uwolnienia się od toksycznego dziedzictwa emocjonalnego. Proces uzdrawiania zaczyna się od świadomości, rozpoznania i nazwania wzorców, które zostały przekazane. Jung podkreślał, że nie możemy transformować tego, czego nie rozpoznajemy. Pierwszym krokiem jest zidentyfikowanie powtarzających się wzorców w twoim życiu, które wydają się większe niż twoja własna historia może wyjaśnić. Zadaj sobie pytanie, jakie trwałe tematy pojawiają się w mojej rodzinie przez pokolenia? Jakie emocje wydają się nieproporcjonalne do moich własnych doświadczeń? Po zidentyfikowaniu tych wzorców kolejnym krokiem jest to, co Jung nazwał różnicowaniem, psychologicznym oddzieleniem tego, co jest twoje, od tego, co zostało odziedziczone. Aby stać się jednostką, pisał, trzeba odróżnić się od zbiorowej rodziny.
Nie oznacza to odrzucenia swojej rodziny, ale rozpoznanie, że masz prawo i odpowiedzialność rozwinąć własną tożsamość. Współczujące skonfrontowanie się z przeszłością rodzinną jest niezbędne. Jung wierzył, że powinniśmy i uhonorować naszych przodków, uznając ich rany. Nie po to, aby ich obwiniać, ale aby zrozumieć, jak ich nierozwiązane traumy nadal żyją w nas. To rozpoznanie często przynosi głębokie poczucie współczucia dla nich i dla nas samych. W polskim kontekście, gdzie wiele rodzinnych historii zostało przerwanych przez wojnę, migracje i polityczne represje, odzyskiwanie tych narracji ma szczególne znaczenie. Wielu terapeutów pracujących z polskimi rodzinami zauważa, jak ważne jest odtworzenie tych utraconych opowieści, aby zrozumieć wzorce, które zostały przekazane w milczeniu. Karol odkrył, że jego paraliżujący perfekcjonizm i lęk przed osądem miały korzenie w historii jego dziadka, który został publicznie upokorzony podczas stalinowskich procesów. Rozumiejąc to połączenie, Karol mógł zobaczyć swój perfekcjonizm nie jako wadę charakteru, ale jako strategię przetrwania, która już nie służyła swojemu celowi. Z tym zrozumieniem stopniowo nauczył się odpuszczać nadmierną kontrolę i żyć bardziej spontanicznie. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, jak traumy i zmagania poprzednich pokoleń mogą kształtować twoje reakcje emocjonalne dzisiaj? Co by się zmieniło w twoim postrzeganiu siebie, gdybyś zobaczył niektóre ze swoich problemów jako odziedziczone strategie przetrwania, które już spełniły swoją funkcję? Techniki przerwania niewidzialnych więzów, które cię więzią. Jung opracował kilka potężnych technik, aby uwolnić psychikę od wpływu negatywnego dziedzictwa emocjonalnego. Te narzędzia pozostają zaskakująco skuteczne nawet dekady po ich stworzeniu. Aktywna wyobraźnia, metoda rozwinięta przez Junga, pozwala na bezpośredni dialog z nieświadomymi aspektami psychiki, w tym z częściami, które noszą traumy przodków. W tym procesie możesz dosłownie rozmawiać z postaciami ze swojej przeszłości rodzinnej, wyrażając to, co pozostało niewypowiedziane i otrzymując wglądy, które pomagają uzdrowić stare rany. To, co nazywamy pracą z cieniem, wyjaśniał Jung, jest niezbędne, aby uwolnić się od odziedziczonych wzorców. Identyfikowanie i integrowanie mrocznych aspektów naszego dziedzictwa rodzinnego, sekretów, wstydu i nierozpoznanych traum pozwala nam przestać być przez nie kontrolowanymi.
Świadomy rytuał również może być niezwykle potężny. Jung doceniał moc rytuałów w zaznaczaniu przemian psychologicznych. Stworzenie osobistego rytuału, który symbolizuje uwolnienie od odziedziczonych wzorców, może mieć głęboki wpływ na nieświadomość. Te rytuały nie muszą być skomplikowane. List napisany, a następnie spalony, przedmiot symbolicznie zakopany lub deklaracja złożona w miejscu o osobistym znaczeniu mogą być wystarczające. W Polsce, gdzie rytuały i symbole zawsze były ważną częścią tożsamości kulturowej, ta praca może mieć dodatkową głębię. Wielu terapeutów pracujących z polskimi klientami włącza elementy tradycyjnych rytuałów do pracy z dziedziczeniem traumy, uznając ich moc w procesie uzdrawiania. Elena cierpiała na niewytłumaczalny lęk społeczny, który uniemożliwiał jej wyrażanie opinii, szczególnie w środowisku zawodowym. Poprzez analizę jungowską odkryła, że jej babcia została surowo ukarana za wypowiadanie się przeciwko władzom podczas burzliwego okresu politycznego, historii, która nigdy nie została otwarcie podzielona w rodzinie. Elena stworzyła prosty rytuał, w którym napisała list do swojej babci, uznając jej cierpienie i deklarując zamiar życia wolnego od tego lęku. Następnie odwiedziła jezioro, które miało znaczenie dla jej rodziny, i przeczytała list na głos, zanim pozwoliła, by woda go zabrała. W kolejnych tygodniach zauważyła stopniowe, ale znaczące zmniejszenie lęku podczas wypowiadania się. Jaki rytuał mógłbyś stworzyć, aby symbolicznie uwolnić się od wzorców, które już ci nie służą? Jak wyglądałoby uznanie cierpienia twoich przodków, jednocześnie potwierdzając swoje prawo do życia inaczej? Prawdziwa wolność psychologiczna przychodzi, gdy rozumiemy, że nie jesteśmy skazani na powtarzanie wzorców, które odziedziczyliśmy. Jak pisał Jung, nie jestem tym, co mi się przydarzyło, jestem tym, kim wybieram się stać. To jest transformacyjne objawienie. Możesz szanować swoje korzenie rodzinne, nie będąc definiowanym przez ich traumy. Toksyczne dziedzictwo emocjonalne działa poprzez nieświadomość, ale traci swoją moc, gdy zostaje wydobyte na światło świadomości. Kiedy rozpoznajesz, że pewne wzorce w twoim życiu są większe i starsze niż ty sam, ciężar osobistej winy zostaje złagodzony, a droga do autentycznej zmiany się otwiera. W polskim kontekście ta praca ma dodatkowy wymiar kolektywny.
Nasze indywidualne dziedzictwo jest splecione z szerszą historią narodową. Badania nad pamięcią międzypokoleniową w Polsce pokazują, jak trauma zbiorowa wpływa na indywidualne doświadczenie, kształtując nie tylko tożsamość narodową, ale również wzorce zachowań i reakcji emocjonalnych na poziomie osobistym. Jung wierzył, że każde pokolenie ma szansę uzdrowić nie tylko siebie, ale również rany swoich przodków. Uzdrowienie nie polega na unikaniu bólu, ale na świadomym przejściu przez niego, uczył. Robiąc pracę konfrontacji i integracji swojego dziedzictwa emocjonalnego, nie tylko transformujesz własne życie, ale również przerywasz przekazywanie traumy przyszłym pokoleniom. To jest głęboka obietnica pracy Junga. Uzdrawiając dziedzictwo emocjonalne, które niszczy twoje życie w ciszy, nie tylko uwalniasz się, ale również stajesz się ogniwem uzdrawiającym w swojej linii rodzinnej. Przedstawiciele młodszych pokoleń w Polsce coraz częściej podejmują tę pracę, odważnie konfrontując się z trudnymi historiami rodzinnymi i narodowymi. Nie po to, aby rozdrapywać stare rany, ale aby zrozumieć, jak wpływają one na teraźniejszość i stworzyć zdrowszą przyszłość. Jak powiedział jeden z polskich terapeutów, kiedy rozumiemy, skąd pochodzimy, nasze lęki i wzorce, możemy podjąć świadomą decyzję, czy chcemy je przekazać dalej, czy może lepiej je przetransformować. Proces uwalniania się od negatywnego dziedzictwa emocjonalnego nie jest ani szybki, ani łatwy, ale jak Jung często przypominał swoim pacjentom, najkrótsza droga nie jest najbardziej bezpośrednia, ale ta, która podąża zakrętą rzeką duszy. Każdy krok, który robisz w kierunku świadomości swoich odziedziczonych wzorców, jest aktem odwagi i miłości dla siebie i dla przyszłych pokoleń. Rozpoznanie nierozwiązanych traum, które nosisz w imieniu innych, nie jest ćwiczeniem z winy czy wstydu, ale pierwszym krokiem w kierunku autentyczności. Przywilejem życia jest stanie się tym, kim naprawdę jesteś, pisał Jung. Identyfikując i uwalniając wzorce, które nie są naprawdę twoje, tworzysz przestrzeń dla rozkwitu twojej unikalnej natury. Uzdrawianie dziedzictwa emocjonalnego nie oznacza odrzucenia rodziny czy korzeni, ale integrację tej historii ze współczuciem i mądrością, pozwalając, aby to, co wartościowe, zostało zachowane, podczas gdy to, co toksyczne, zostało przekształcone. To jest święta praca indywiduacji, którą Jung uważał za centralny cel życia.
Pamiętaj, nie musisz żyć bólem swoich rodziców, ani dźwigać nierozwiązanych ciężarów swoich przodków. Jak stwierdził Jung, nie jestem tym, co mi się przydarzyło. Jestem tym, kim wybieram się stać. Uzdrowienie zaczyna się w tysiąc momencie, gdy mówisz dość cyklom odziedziczonego cierpienia i wybierasz napisanie nowej historii, twojej własnej. W kulturze polskiej, gdzie zbiorowa historia jest tak głęboko wpleciona w indywidualną tożsamość, ta praca jest szczególnie ważna. Nie chodzi o zapomnienie przeszłości czy odcięcie się od niej, ale o świadome zintegrowanie jej w tysiąc sposób, który pozwala na nowe możliwości i wolność. Napisz w komentarzu, jaki wzorzec rodzinny rozpoznajesz w swoim życiu, który chciałbyś przetransformować. Dzielenie się tymi refleksjami jest pierwszym krokiem do uzdrowienia, a twoje słowa mogą zainspirować innych do rozpoczęcia własnej podróży. Dziękuję za poświęcenie swojego czasu i uwagi na ten ważny temat. Jeśli chcesz zgłębić więcej aspektów pracy jungowskiej i uzdrawiania międzypokoleniowego, kliknij w film, który pojawia się właśnie na ekranie.